Postanowienia na nowy sezon jedenastego sezonu League of Legends ósmego stycznia. Jakie postanowienia?
Nie strzelić sobie w głowę.
<laughs>
Przede wszystkim. No i wy wykluczyć wszystkie inne formy zajebania się.
Ale planujesz jakiś, nie wiem, tryhard, kurwa?
A, nie, chyba nie. Chy chyba nie. Spontanicznie.
Bo ja zamierzam się wpierdolić w buta z Irona i pokazać tym nobom, jak się gra w Ironie.
<laughs> Mówisz, że tak od razu ostro?
Tak, tak, tak ostro. Wpierdalam się do Irona, robię selaskiem sobie co grę trzydzieści zero i się cieszę, że gra jest super.
<laughs>
No chyba, że tam na pizdę i rurę dostanę, no to wtedy kurwa install.
<laughs> Ja się wpierdalam na Aszkę i od razu rozpierdalam drzwi z bomby, tak o.
Od razu, Tak o.
Widziałeś te drzwi na początku, jak wyglądają?
Tak, tak.
To zapamiętaj lepiej, bo zaraz ich nie będzie właśnie.
A few moments later.
Na lufa. Zajebiście.
Kurwa, się wystraszyłem.
Asyckę dostałem. Co? Nie! Wlezłem w pułapkę, pomocy!
Kurwa, za, za barem mnie
Dzięki.
Nice.
Na czas, na czas grajcie, pamiętajcie.
No kurwa, znowu w pułapkę wszedłem!
Na czas, na czas graj.
Pomóżcie mi!
Dobra,
O, nice.
A ten mi tu krzyży pod nogami. Pomóżcie mi, pomóżcie! Ja się wije, kurwa, jak
A, a Damian ma nowe laczki.
Pierdolę, no. Dobra, jestem nowy. O, mam problemy. Ale ja nie mogę stąd wyjść, kurwa, no tak zrobiliście, że nie mogę,
Nie żyję.
A sami, sami się zajebali, co jest?
kurwa...
Zabiłem.
A jeszcze, a i Steinbach tutaj już wjeżdża.
kurwa,
O kurwa!
Ale was wyjebało!
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get.
O, ja też dostałem.
O.
Z lewej.
Poka, ta gra jest rozjebana jednak, miałeś rację.
Jest. <laughs>
To co, zwracamy?
Wracamy, refundzik.
Nie poszła na moim komputerze.
Ale snajper.
Ale po chuju była ta akcja przy oknie.
Nie no, oni mieli pociski jakieś kurwa dziwne.
Nie wiem.
Samonaprowadzające.
Ja teraz też.
o kurwa.
Dobra, mister J. Mur kurwa jest.
O, o. What the hell, man? He is a pro.
Ty, jakiemu sami chłopy pod strzelowni podchodzą.
Go,
Go, man, go. You need to win this. Or we are fucked. No ammo, man, no ammo.
No, ammo, Care,
Care, care.
Right, Right, man,
Right, right. Right, man, right. You don't have, you don't have headphones? What the fuck, man?
Do you have a microphone? Do you have a microphone? On i tak mnie nie słyszy. Do you have a microphone, man? We can talk. Let's talk, man. Why are you shy, man? Let's talk.
Chyba się zmutował.
Whoa, man, you are good, good, good shooter, you know? You was playing alien shooter in the China, man, maybe? You are very good in this game. Hmm. Maybe, maybe left, maybe right, or maybe mid. Oh my, oh my god, man, care, care. That was so close, man. You, you, you talk in English or no? What the hell, man? Ale, Ale akcja, powiem ci.
Nie no, gość dobrze zagrał. Jakbym może nie pierdolił nad uchem, to by i ugrał.
O, ale ten skinek jest piękny.
Why, why you play Vigil? Why? Why? Tell me why.
Because I'm better than you, fucking idiot.
Uh, fucking idiot. Learn Polish, man. Skurwysynu.
No.
E, nie wiesz, robię te...
Kurwa mi się szczać chce.
To leć.
Nie,
Majuri poleciał.
Mm.
nie, no nie idę, kurwa, po tej rundce, bo będę długo sikał, bo trzymam długo dosyć.
Twelve seconds later.
Nie dotrwam, chłopaki, chyba. Chyba do butelki będę musiał jak. Luki.
Lucky style.
Jeszcze Liptonka dopiję. Nie myślę o tym, jak mnich. Panuję nad swoim ciałem. Nie powstrzymają mnie te siki.
Góra?
Nie, rzeczywiście to pomaga. Jak tak gadam sobie, to w ogóle o tym nie myślę. O, jednak, o kurwa.
<laughs> O, jednak, <laughs> chyba już
Kurwa,
Poleciał
leci Nirvana.
<laughs> Jest, jest tragedia.
Jest tragedia, już tym robocikiem tak chodzę, kurwa.
<laughs> Widzę, jak się kręcisz, kurwa.
Ty no, gdzie oni są?
Ty, nie wiem, gdzie oni są.
Kibla szukam.
<laughs> Kibla szuka. Nie no, lecimy dalej, panowie.
Lecimy, szybciutko.
Raszuj szybko.
Lecę, lecę.